Bo wy nic nie macie i, i tu wiele walicie tu.
Pani władza ma ten przykład, nie? Z P Z P R-u, czy nie?
Powołamy na, powołajmy towarzysza naczelnika naboru.
Proszę, proszę o spokój, panie radny. Drodzy Państwo, przechodzimy do głosowania. Głosujemy elektroniczne głosowanie nad nieuwzględnieniem uwagi numer siedem. Jeszcze radna Beata Kloza, proszę. Dziękuję. Ośmioma głosami za, przy pięciu głosach przeciwnych. Uwaga numer siedem została nieuwzględniona. Proszę bardzo, uwaga numer osiem.
Uwaga numer osiem. Wnoszę o zmianę przeznaczenia części działki numer sto osiemdziesiąt sześć przez jeden w Pierwoszynie z terenu zieleni urządzonej na teren zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej. Rozstrzygnięcie wójta gminy Kosakowo, uwaga nieuwzględniona. W studium utrzymano przeznaczenie terenu ustalone w miejscowym planie zagospodarowania przestrzen-, zagospodarowania przestrzennego obowiązującym na terenie działki. Analiza potrzeb możliwości rozwoju gminy stanowiąca część studium wykazała brak możliwości wyznaczenia nowych terenów pod zabudowę mieszkaniową, gdzie zlokalizowane są, gdzie zlokalizowana jest działka.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo opinię komisji.
Komisja czterema głosami za, jednym przeciw i dwoma wstrzymującymi się nie uwzględniła uwagi.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych? Proszę bardzo, radny Marcin Buchna.
Ja tylko miałbym pytanie krótkie do pani kierownik, ewentualnie czy mogłaby mi odpowiedzieć na tym obszarze właśnie, w którym planowana jest ta zieleń, obecnie jakie jest przeznaczenie gruntu? W ewidencji gruntów.
W ewidencji gruntów, nie wiem, jak jest w ewidencji gruntów, ale jeżeli nie jest to grunt zabudowany, to należy sądzić, że, że jest to użytek R. Natomiast cała działka przeznaczona jest w obecnie obowiązującym planie, tak jak tu widać na tym wyrysie ze studium, pod zabudowę mieszkaniową jednorodzinną i usługową i w części ten teren zieleni urządzonej.
Tak, tylko tutaj procedujemy nad konkretną uwagą numer osiem, tak, z tego co widzę, czyli teren zieleni urządzonej.
Tak, ale to stano-, stanowi część działki.
Dlatego, dlatego powiem, Ja rozumiem, że pani ma zadanie po prostu, żeby rozwijać i tak, żeby odbiór społeczny był, żeby zamazać rzeczywistość. Mówimy konkretnie o numer osiem, o tej granicy.
Panie radny, ja bym, ja bym prosił, aby pan nie sugerował, co kto ma na myśli.
I, i ja rozumiem, dlatego ja, ja próbuję, pań, ja próbuję dlatego uzyskać jasną, czytelną odpowiedź, że ten obszar numer osiem, który jest wskazany na załączniku, jaką ma funkcję rolną.
Proszę, żeby pan się wypowiadał za siebie, ewentualnie zadawał pytania, tak?
Ten obszar, który jest wskazany na załączniku, to jest część działki, bo my mówimy o części działki sto osiemdziesiąt sześć na jeden. Jeżeli teren nie jest zabudowany, to znaczy nie uzyskał jeszcze wyłączenia z produkcji rolnej, to stanowi użytek R.
Dobrze, czyli R znaczy?
Rolny.
Okej, super, dziękuję. Czyli tutaj chciałbym pani kierownik jeszcze w uzupełnieniu, że ten obszar z części tej działki jest funkcją rolną, który uwaga, którego uwaga dotyczy.
Tak.
Dlatego, szanowna Rado, to jest właśnie kolejny ten element, że funkcje rolne przeznacza się na zieleń. Dlatego prosiłbym, żeby te funkcje rolne były pod ochroną. A jeśli ci deweloperzy, tak jak powiedziałem, planują swoje inwestycje, to niech wydzielają te tereny ze swoich działek. I jeśli taka osoba wnosi, żeby uchronić funkcję rolną, a jeśli planuje, to uważam jak najbardziej słusznie.
Nie widzę. Przechodzimy, drodzy Państwo, do głosowania. Głosujemy nad nieuwzględnieniem uwagi numer osiem. Głosujemy elektronicznie. Jeszcze a radny Waldemar Kaszuba. Jeszcze radny Marcin Buchna jeszcze proszę. O, jest, jest dobrze, dziękuję. dwunastu radnych głosowało, ośmioma głosami za, przy czterech głosach przeciwnych. Uwaga numer osiem została nieuwzględniona. Proszę bardzo, uwaga numer dziewięć.
Uwaga numer dziewięć. Na rysunku nie naniesiono terenu objętego planowaną inwestycją zgodnie z decyzją lokalizacyjną. Wojewoda pomorski w dniu dziewiątego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku wydał decyzję o ustaleniu lokalizacji inwestycji w zakresie terminalu pod nazwą Budowa kawernowego podziemnego magazynu gazu Kosakowo do pojemności roboczej dla gazu sześćset pięćdziesiąt pięć przecinek siedem milionów metrów sześciennych w zakresie komór magazynowych zlokalizowanych na klastrze C i D, instalacji ługowniczej oraz gazociągów łączących obiekty instalacji magazynowej pomiędzy klastrem C i D a zakładem gazowniczym. Rozstrzygnięcie wójta gminy Kosakowo, uwaga nieuwzględniona. Wskazana w uwadze decyzja jest nieprawomocna.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo o opinię z komisji.
Komisja siedmioma głosami za nie uwzględniła uwag.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa, proszę bardzo, radny Marcin Buchna.
Ja tylko chciałbym ewentualnie <clears throat> uzyskać, pani kierownik, informację. Decyzja jest nieprawomocna, rozumiem, decyzja lokalizacyjna, tak? To pani miała na myśli? Tak, bo jak będą takie, wie pani, bo radni tak naprawdę myślę, niektórzy yy, mają niedosyt wiedzy w tym temacie i niektórzy mają też yy, niekiedy skąd czerpać po prostu tą wiedzę. Drodzy Państwo, ja tego nie mówię złośliwie. Ja mówię z tego powodu, że po prostu biorę udział nie tylko jako radny, ale jako prezes Stowarzyszenia Ekologiczno-Kulturowego właśnie w tym celu, żeby górnictwo solne nie zawładnęło tutaj naszej gminy. I muszę z przykrością powiedzieć, że troszkę jestem w osamotnieniu. Dlatego tak przepraszam, że się troszkę wyżołądkowałem, ale chciałbym się tutaj odnieść, że to jest duży biznes. <clears throat> To jest oczywiście duży biznes, który <clears throat> całkiem innymi pieniędzmi operuje niż my jako mieszkańcy. Ale prawo jest prawem. I uważam, że my jako gmina mamy też prawo <clears throat> tworzyć to prawo lokalne, to miejscowe. To my jako rada, to wójt, tak jak wielokrotnie wspominał, zgodnie z ustawą o planowaniu przestrzennym, ma do tego uprawnienia. I żadna ustawa nam tego nie odbiera. Mówienie o jakichś decyzjach lokalizacyjnych, które są wydane, to w mojej ocenie nie jest to żadne uzasadnienie. Tym bardziej, że decyzje zostały zaskarżone. Tym bardziej, że mieszkańcy w trzynastym roku sprzeciwili się jakiejkolwiek dalszej rozbudowie podziemnych magazynów. I mimo tego, że w Mechelinkach, nie w Mechelinkach, ale w gminie Kosakowo jest udokumentowane złoże soli, Mechelinki, no to wiemy, że jest to problem. Tak, jest to problem. Bo to jest teren, który tak naprawdę jest w zainteresowaniu między innymi inwestorów. I to potężnych inwestorów. Ale jest tak zwane prawo, że powinniśmy patrzeć na to, że jest równość prawa jednych wobec drugich. I my jako gmina, jako mieszkańcy mamy też prawa do swoich marzeń, do swoich działań.
I uważam, że nie powinniśmy ograniczać naszym mieszkańcom, żeby w tym terenie ograniczać jakąś działalność, którą planują mieszkańcy.
Cały czas głosują.
I to studium jak najbardziej powinno dawać takie możliwości.
A nie za odrzuceniem.
Plany miejscowe również powinny dawać takie możliwości. Proszę pamiętać, że gmina Puck, wójt Pucka nie ogranicza.
Ja pierdolę.
Tylko u nas się ogranicza, bo mamy złoże soli. No mamy, to złoże jest wszędzie. Jak sięgniemy, to i od Wisły, i po Puck, i wszędzie, tylko nie udokumentowane, a u nas jest udokumentowane. Ale to były lata komuny, pamiętajmy. A dziś gmina się osiedliła, przyszli nasi mieszkańcy, chcą spełniać swoje marzenia.
Nie wiem.
Trzeba zmieniać tę retorykę tej polityki P Z P R.
Proszę bardzo. Czy pan radny jeszcze? Nie widzę. Proszę bardzo, radna Mirosława Piotrowska.
Idziesz, ja to zapisałem sobie.
W początkowej jakby historii, kiedy były budowane klastry A i B, mówiło się o klastrach C i D, ale miały one nie być budowane. Co więcej, my natomiast, wydaje mi się, wykazujemy taką nadgorliwość, bo kiedy był y, uchwalany plan dla mostów pomiędzy ulicą Spacerową a Wałową, tam y, również y, była informacja, jest zawarta może informacja o tym, że jest to złoże y, Mechelinki o powierzchni sześćset hektarów. I wyobraźcie sobie Państwo i ja y, jestem zdumiona tym, że siedmioma głosami radnych zostały wprowadzone przepisy takie same jak na klastry, tam gdzie są te klastry, na tym terenie. Siedmiu radnych. Nawet wójta nie było na tej sesji. Więc jest to dla nas bardzo duży niepokój taki, żeby nie tej gminy, która jeszcze nie tak dawno była gminą przyjazną dla mieszkańców, turystów i przedsiębiorców. A dziś to jest tylko hasło warto tu być.
Żeby umrzeć.
Dziękuję. Też.
Nie, ja mam.
Dziękuję bardzo.
Miejsce. No tak, no
Proszę Państwa, przechodzimy do głosowania. Głosujemy nad nieuwzględnieniem uwagi numer dziewięć. Głosujemy elektronicznie.
To znaczy, że
Dziękuję bardzo. trzynastu radnych głosowało. Dziesięcioma głosami za, przy trzech głosach przeciwnych. Uwaga numer dziewięć została nieuwzględniona. Proszę bardzo, uwaga numer dziesięć.
Uwaga numer dziesięć. Wnoszę o przywrócenie funkcji mieszkaniowej na działce <clears throat> osiemdziesiąt sześć przez cztery obręb Dębogórze, istniejącej w dotychczasowym obowiązującym studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Kosakowo. W przypadku, gdy z różnych przyczyn przywrócenie stanu dotychczasowego nie może mieć miejsca, wnoszę o wyrównanie obszarów terenów budowlanych do granic terenów działki sąsiadującej na wskazanym w załączniku graficznym. Rozstrzygnięcie wójta gminy Kosakowo, uwaga nieuwzględniona. Analiza potrzeb możliwości rozwoju gminy stanowiąca część studium uwarunkowań wykazała nadmiar terenów wyznaczonych pod funkcje mieszkaniowe, w związku z tym nie ma możliwości wyznaczania nowych terenów zabudowy mieszkaniowej poza zwartymi strukturami funkcjonalno-przestrzennymi, gdzie zlokalizowana jest działka objęta uwagą.
Dziękuję, proszę bardzo o opinię komisji.
Komisja pięcioma głosami za, jednym przeciw i jednym wstrzymującym nie uwzględniła uwagi.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania.
Kurde, coś za szybko idzie.
Głosujemy nad nieuwzględnieniem uwagi numer dziesięć. Głosujemy elektronicznie. Radna Beata Kloza jeszcze proszę. Radny Marcin Buchna nieobecny. dwunastu radnych głosowało.
Za późno.
Ośmioma głosami za i czteroma głosami przeciw. Uwaga numer dziesięć została nieuwzględniona. Proszę bardzo, uwaga numer jedenaście.
Uwaga numer jedenaście. W projekcie studium W projekcie, w projekcie studium wzdłuż ulicy Paska brak funkcji usługowo-handlowej. Postulujemy o wprowadzenie jej w zakresie obejmującym obszar wskazany na załączniku graficznym. Działka numer sto siedemdziesiąt osiem na sto czterdzieści osiem obręb Pogórze. Rozstrzygnięcie wójta gminy Kosakowo, uwaga nieuwzględniona.
Wnioskowany teren zlokalizowany jest poza zwartymi strukturami funkcjonalno-przestrzennymi wsi oraz do nich nie przylega. Wyznaczenie nowych terenów zabudowy w oderwaniu od istniejących struktur powoduje niepożądany trend niekontrolowanego rozlewania się zabudowy, co wpływa negatywnie na wydatki publiczne. Gmina posiada w swoich granicach znaczne powierzchnie terenów usługowych wyznaczonych w studium i w planach miejscowych. Tereny nie zostały jeszcze zabudowane, więc nie ma potrzeby wyznaczania kolejnych terenów o tej funkcji.
Dziękuję. Proszę bardzo o opinię komisji.
Komisja pięcioma głosami za i jednym wstrzymującym nie uwzględniła uwagi.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Głosujemy nad nieuwzględnieniem uwagi numer jedenaście. Głosujemy elektronicznie. Jeszcze proszę radny Antoni Strzelec, radna Katarzyna Milanowska. Dziękuję bardzo. Dziewięcioma głosami za, przy dwóch głosach przeciwnych i dwóch głosach wstrzymujących. Uwaga numer jedenaście została nieuwzględniona. Proszę bardzo, uwaga numer dwanaście.
Uwaga numer dwanaście. Wnoszę o przeniesienie przebiegu układu drogowego Kosakowo-Pierwoszyno-Mosty. O przeniesienie układu przebiegu układu drogowego Kosakowo-Pierwoszyno-Mosty. Rozstrzygnięcie wójta gminy Kosakowo, uwaga nieuwzględniona, rozbudowa układu drogowego jest niezbędna wraz z powiększaniem się terenów pod zabudowę oraz powiększaniem się liczby mieszkańców gminy. Wskazane obejście wsi Pierwoszyno zostało wyznaczone z uwzględnieniem istniejącego zagospodarowania oraz ukształtowania terenu. Przebieg drogi uznaje się za optymalny, co potwierdziło opracowanie pod tytułem Studium transportowe dla gminy Kosakowo wraz z propozycjami rozwiązań usprawniających funkcjonowanie sieci transportowej opracowanym przez Biuro Konsultacyjno-Projektowe Inżynierii Drogowej Trafik we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo o opinię komisji.
Komisja dwoma głosami za, jednym głosem przeciw i dwoma wstrzymującymi nie uwzględniła uwagi.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Proszę bardzo, pani radna. Nie, nie, przepraszam. Radna Mirosława Piotrowska, tak jest. Pani.
Nic nie mów przy głosie.
Szanowna Rado, Państwo.
Jeszcze raz proszę mikrofon nacisnąć. Okay.
Szanowna Rado, mili goście. Układ, mówimy o przeniesieniu układu drogowego dawnej obwodnicy Pierwoszyna, jeszcze nie tak dawno określana była takim mianem.
Co ja
Tak, jestem za tym, aby ta obwodnica dla Kosakowa i Pierwoszyna była wyprowadzona przed Kosakowem.
Tak było? Dobrze, bardzo.
Natomiast tam jest już obecnie taka nazwa układ drogowy, nowy układ drogowy. Firma, y, która opracowała nam studium komunikacyjne, bardzo ucieszyłam się, bo postulowałam wiele razy o to, aby powstał taki dokument, na podstawie którego będziemy mogli w sposób pro, profesjonalny rozwiązać sobie komunikację na terenie gminy. Przeprowadzone zostały badania. Te badania były w czerwcu, bodajże siódmy, ósmy czy szósty, siódmy, przed ruchem jeszcze turystycznym. I w związku z tym mamy badania, ale tak zwanego ruchu bardziej tranzytowego, tego, który idzie w kierunku Pucka przez Pierwoszyno, bo tu zabiegaliśmy o takie nawet badania. Natomiast nie został, te badania nie zostały wykonane pod kątem ruchu turystycznego. Co więcej, radni jako rada podjęliśmy wniosek w styczniu tego roku o badania w tym zakresie, czyli badania ruchu turystycznego. Ale odpowiedź na tenże wniosek jest taka, że jak będą pieniądze, czyli dla mnie to jest to studium, które kosztowa-, komunikacyjne, za które zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, jest ono niekompletne. Stąd ym, ten układ, jak mówimy, drogowy, słynna obwodnica Pierwoszyna, powinna być przeprowadzona przed, wyprowadzona, mówię, ten ruch turystyczny przed Kosakowem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, radna Alina Szydowska.
Witam. Mam takie odczucie i sądzę, że to nie jest tylko, nie jestem odosobniona, że zaplątał się w nas taki węzeł gordyjski dotyczący układu komunikacyjnego, o którym od lat mówiono, że nazywa się to obwodnica Pierwoszyna. Sama byłam o tym przekonana, że to w jakiś sposób jest taka droga, która no, odetchniemy, odetchniemy od tego natłoku komunikacyjnego. Ale jedno się mówi, a drugie się dzieje. No i to studium, o którym koleżanka radna Mirosława Piotrowska wspomniała, został podjęty temat analizy ruchu tranzytowego, lokalnego. Natomiast niestety nie został uwzględniony czas, w którym to zostało zrobione, że jeszcze my mamy ruch turystyczny, który znakomicie przytłacza ten i powiększa ruch lokalny. Drodzy Państwo, możemy mówić, że coś rozwiązujemy, no nawet mniejsze zło robimy teraz, tak, że ta, ten układ powstanie komunikacyjny. Wiele razy się wykonuje różne rzeczy, biorąc pod uwagę, zróbmy coś mniejsze zło, ogarniemy. Ale my tego nie ogarniemy tak od razu, bo raz potrzebuj-, potrzebujemy środki, potrzebujemy czas na projektowanie, a później będziemy zbierać tego konsekwencje już po wybudowaniu. Więc perspektywa wykonania tej drogi to jest, przypuszczam, panie wójcie, może to się coś zmieniło w międzyczasie, bo pan tam działa w tym kierunku, żeby to wy-, wybudować, ale że to jest lat sześć do ośmiu lat. Więc zobaczcie państwo, jeśli my za sześć do ośmiu lat chcemy tak żyć, a później mówimy, no szkoda, że nie zrobiliśmy jeszcze czegoś, tak? No tak będziemy się uczyć na swoich błędach jeszcze wiele lat. I była mowa wcześniej, zanim to, że tak powiem, pobiegło tak do przodu, żeby zlecony projekt został, że czasami analiza, która wykazuje, że to nie jest jeszcze ten optymalny moment, pozwala nam zatrzymać się w tym działaniu, pozwala go przesunąć gdzie indziej, bo dzisiaj argumentem za tym, żeby tą drogę budować, to jest, no tak, już zrobiliśmy projekty, a wy się ciągle czepiacie. Nie ma złotych rozwiązań na wszystkie czasy, ale to rozwiązanie nie jest jeszcze, nie jest tym dobrym na obecne czasy. Drogi się będą budowały, muszą się budować i ja zdaje się, że y, mam w świadomości to, jak pan wójt podjął swoją y, tutaj kadencję jako wójt, że on oparł wszystko na drogach. Panie wójcie, pan, te drogi miały być budowane, no ale my teraz słyszymy, że obwodnica Pierwoszyna to jest daleki czas. Ja nie wiem, jak państwo macie świadomość, czy sześć osiem lat to jest szybko, czy długo. Dla mnie to jest długo.
Natomiast nie mam złotego środka, jak to rozwiązać. Wiele tutaj robiliśmy, żeby pokazać, że myślimy o tej drodze jako obwodnica Pierwoszyna inaczej. To, co pani Piotrowska powiedziała. Wyprowadzić z tego miejsca, gdzie ona teraz tu figuruje, w teren, gdzie nikomu nie będzie blokowała w przyszłości. Pieniądze będą jedne wydane. I, i zobaczcie Państwo, jesteśmy gospodarzami tego samego terenu, a myślimy w różny sposób. Nie wiem jeszcze, ja nie, nie podam tutaj złotego środka, bo zaraz będzie pytanie, a skąd przesuniesz pieniądze w ramach budżetu, tak? Bo to pytanie często pada, jak, jak mamy pomysły, żeby coś rozwiązać, wskaż źródło pieniędzy na to. No, nie wskażę tym razem, ale uważam, że ta droga pochłonie tyle środków, a już czasu dużo pochłonęła, bo o niej mówiliśmy w czasie kampanii wyborczej. Ta droga była przedmiotem debaty kandydatów na wójta. Mówiło się wprost o obwodnicy Pierwoszyna, no kadencja dobiega praktycznie końca. Parę miesięcy i będziemy przed nowymi wyborami. A droga, no będzie pewnie pan wójt o niej mówił, że ona już jest zaprojektowana, tak? Ona i już będzie wykonywana, tylko pokazujemy, z jakim
Piąte. Środki, środki.
brakiem poszanowania dla mieszkańców. Dlaczego?
Środki trzeba mieć.
Ruch turystyczny istnieje, a on tu jest nieuwzględniony, nawet w tym rozwiązaniu.
Gdzie?
Dziękuję bardzo pani, pani radna.
Śmiało.
Dobrze, już panie radny.
A ty wiesz, ile kosztuje ta droga?
Prosimy. Dobra.
To trzeba najpierw iść i prosić. O, popierałeś, kurde, wchodziłeś w wyborach z nimi razem.
Panie pośle, szanowna Rado, panie wójcie, drodzy goście i drodzy mieszkańcy. Zanim przejdę do merytorycznej wypowiedzi, to jak widzę pana posła Urbaniaka, mieszkańca naszej gminy, to od razu mi się przypominają te czasy, jak tutaj kiedyś broniliśmy wtedy to studium w czternastym roku. I myślę, że historia zatoczyła krąg.
Chciałbym Państwu powiedzieć, że dzisiaj stoimy przed faktem uchwalenia nowego studium. W tej chwili, w tej chwili procedujemy nad uwagami.
Panie radny, ja proszę, proszę do treści uwagi. Proszę do treści uwagi.
Staram się, Panie Przewodniczący, poprosił.
Do całości projektu studium będzie na koniec dyskusja.
Ja rozumiem. Ja chciałbym, ja chciałbym, Panie Przewodniczący, żeby Pan pozwolił troszkę na coś więcej, bo już przechodzę do...
Proszę do uwagi. Na coś więcej, panie radny, do uwagi, do uwagi, proszę do, w kontekście do uwagi.
Ja rozumiem, że Pan jest dotknięty po prostu, bo jakby Pana wyprzedziłem z tej czynności grzeczności, ale Panie Przewodniczący, proszę nie traktować tego jako urazę.
Do uwagi, panie radny.
Ja chciałbym, Szanowna Rado, powiedzieć, że ta droga była też elementem skłócania ludzi. Jeśli planujemy coś w projekcie studium, a ten projekt studium jest ważnym elementem naszej polityki lokalnej, bo przecież to studium ukształtuje kierunki rozwoju dalsze w naszej gminie, to trzeba, proszę zwrócić uwagę też na to, jakimi metodami właśnie tych ludzi się, przepraszam, rozgrywa i chcę powiedzieć, że ta droga też była elementem tej rozgrywki. Przecież były różne warianty. Skłócano ludzi Pierwoszyna, no Kosakowo, wielokrotnie to powtarzałem. Przedstawialiśmy warianty, żeby poprowadzić drogę tak, jak mieszkańcy i inne stowarzyszenia też wnioskowały. Oczywiście ten głos nie został uwzględniony w tym projekcie. Jestem bardzo zasmucony. Ale wracając konkretnie do tego przebiegu, to chcę Państwu powiedzieć, że on jest tak naprawdę zbyt blisko zabudowy. To jest wartej zabudowy, bo wiemy doskonale, że strefy od drogi, tam mają rolnicy również swoje posesje, mają swoje siedliska, będą pewnego rodzaju ograniczenia, a tym bardziej, że Państwo wiecie jeszcze, że mamy takie pomniki przyrody. One tam też występują. I uważam, że przebieg tej drogi powinien być całkiem gdzie indziej, albo co najmniej oddalony od miejscowości Pierwoszyno. Bo nie jestem za tym jako radny, żeby przenosić problemy z jednego miejsca w drugie. Jestem za tym, żeby w